Jakie to emocje spotkać swojego mistrza opiekuna?
No chyba najcudowniejsze, to jest najlepszy dar, jaki mogłam otrzymać. Ja jestem szczęśliwa, że tak to się udało i tyle lat żyję pełnią życia.
Co chciałabyś dzisiaj powiedzieć swojemu profesorowi?
No chyba dziękuję. <laughs> To najważniejsze.
Panie profesorze, pana pacjentka w świetnej formie, dzisiaj idziecie ramię w ramię w jednej sztafecie. Czy to panu pomaga w trudnych momentach w pana pracy?
Na pewno tak. Przy czym e, drobna uwaga, jest to nasz drugi wspólny bieg, bo dwa lata temu również biegliśmy. E, muszę powiedzieć, że dla mnie e, trzydzieści jeden lat temu spotkanie w takiej formie, w takim miejscu, e, na takiej imprezie jest olbrzymią motywacją do dalszej pracy e, i olbrzymią satysfakcją z tego, co robiłem przez te lata i z tego, jaką decyzję życiową podjąłem trzydzieści parę lat temu.
Jak to się robi, jak wy to robicie, wy medycyna i lekarze, że ci pacjenci wracają do takiej sprawności, do pełnej sprawności?
Jest, myślę, że to jest wynik postępu medycyny. E, Co prawda e, technika chirurgiczna w transplantologii mniej więcej na przestrzeni tych lat e, jest bardzo zbliżona do tego, co było kiedyś. Natomiast niesamowity postęp nastąpił, jeśli chodzi o immunosupresję, o opiekę pooperacyjną nad chorymi, cały follow-up i wydaje mi się, że chorzy są znacznie bardziej bezpieczni po tego rodzaju operacji.
Widzę emocje na twojej buzi. Co byś powiedziała dzisiaj osobom, które są przed tą drogą być może, których, które czeka ta droga, którą ty przeszłaś z sukcesem?
Żeby się nie poddawać, żeby wierzyć, że na pewno nadejdzie ten telefon. Trzeba być wytrwałym po prostu.